Must be love on the brain. You got me feeling this way. It paints me dark and blue, but it does me so good, and I can't get enough. Must be love on the brain, and it keeps calling my name. No matter what I do, I'm no good without you, and I can't get enough. Must be love on the brain, and you stop loving me, just love me, just love me. All you need to do is love me, love me like then you love me too damn high. What do I gotta do to get in your brain? Come be like how, don't you stop loving me, don't keep loving me, just stop loving me. And babe, I fist fighting fire just to get close to you. Can we burn something, babe? And I run for miles just to get a chance. Must be love on the brain. It's got me feeling this way. It beats me dark and blue, but it does me so good, and I can't get enough. Must be love on the brain, and you keep calling my name. No matter what I do, I'm no good without you, and I can't get enough. Must be love on the brain.
Dwudziesta czwarta edycja Festynu Dziecięcego właśnie nabiera rumieńców, ponieważ kolejne zespoły, kolejne grupy młodzieżowe, kolejne dzieci ze szkół podstawowych i przedszkoli miały swoje występy na scenie Ośrodka Sportu i Rekreacji. Oczywiście dołączyli do tego i rodzice, i różne grupy sportowe, militarne, szkoły, które również wystawiały swoją ofertę, pokazy sztuk walki, między innymi szkoły samurajów. To wszystko tutaj na Osirze.
Cel szczytny, ponieważ uśmiech dzieci jest bezcenny. Tradycyjnie organizuje to Szkoła Podstawowa numer dwa wraz z parafią Zbawiciela Świata w Strzegomiu. E, Oprócz szkół i przedszkoli z gminy Strzegom również mieliśmy artystów ze Świdnicy i Dzierżoniowa. Wszystkim tym, którzy włączyli się w organizację tego przepięknego festynu, serdecznie dziękuję. Oczywiście całość oprawy to Strzegomskie Centrum Kultury wraz z panią Elą Pienio, natomiast główny patronat to przede wszystkim Szkoła Podstawowa numer dwa wraz z cudownymi nauczycielami, którzy dzisiaj są tutaj na festynie, i panią dyrektor Elżbietą Smyk, która swoje serce jak co roku zostawia właśnie tutaj na Osirze. Za organizację i zabezpieczenie tego miejsca odpowiada Ośrodek Sportu i Rekreacji wraz z prezesem Pawłem Mosurem i pracownikami. Dziękuję serdecznie za to niezwykłe zaangażowanie w niedzielne popołudnie. Oczywiście można e, zakupić losy. Każdy los wygrywa, e, ponieważ Szkoła Podstawowa numer dwa wraz z sponsorami e, przygotowała dla każdego uczestnika loterii drobne upominki, a o godzinie dziewiętnastej będą losowane e, główne nagrody, na które jak zawsze wszyscy czekają. Gwiazdą dzisiejszego festynu jest Piotr Gąsowski, który wystąpi o godzinie dwudziestej. Wspaniały artysta, który myślę, że dzisiaj porwie publiczność, tą, która pamięta jego niezwykłe występy, ale również tą, która usłyszy dzisiaj po raz pierwszy być może jego piosenki. Dziękuję Państwu, że byliście dzisiaj z nami. To wielki, wspaniały festyn na Dzień Dziecka. Ilość uśmiechów, radości i okrzyków dziecięcych napełnia Ośrodek Sportu i Rekreacji od samego rana. To Państwa zasługa, Państwa frekwencji, Państwa obecności i to, że już od dwudziestu czterech lat potrafimy właśnie w te niedzielne popołudnie wspaniale wraz z dziećmi się tutaj bawić.
I got a woman mean as she could be. Sometimes I think she's almost mean as me. Well, a black cat up and the dollar fried, 'cause she crossed his pants last night. I got a woman mean and she can be. Sometimes I think she's almost mean as me.